Sól, sól i otrowina pieprzu. Witam Was bardzo serdecznie w szóstym odcinku naszej magicznej serii z The Sims trzy. No i jesteśmy przed domkiem naszych dziewczyn. I tu się dzieje, oj się dzieje. Nasza Jaga zabrała się za udoskonalenie kibelka, wychodka naszego na zewnątrz. I tam czaruje, czaruje, zobaczymy, co tam nam wyczaruje. A Lili z kolei zajęła się naszym ogrodem. No i od razu lepiej wygląda, pozbierała tam plony, jakie mieliśmy. No i jeszcze się zadziało, dlatego że zobaczcie, one mają już tu tylko dwa tysiące simelonów, podczas gdy wcześniej miały ich znacznie więcej, ale nie, nie przyszły jakieś drastyczne rachunki, tyle tylko <laughs> mnie troszeczkę poniosło i zrobiłam, słuchajcie, sypialnię naszej Jagi. No i teraz ta sypialnia wygląda w ten oto sposób. Jest podzielona na dwie strefy, taką strefę komfortu, powiedzmy sobie do czytania, słuchania muzyki i drugą strefę wypoczynkową. Myślę, że tak jest trochę lepiej, bo ona była taka troszeczkę no, poszkodowana, no dlatego że Lili ma, wiadomo, swój domek wróżkowy, na górze też ma sypialnię, no ja też chciałam, żeby coś Jaga miała. No i ten pokój do robienia, do ćwiczenia alchemii i robienia eliksirów też troszeczkę zmieniłam. Na razie nie szalałam, bo no bo pomyślałam sobie, że tutaj też by można było coś fajnego wymyśleć, no ale ponieważ zostało nam <laughs> zaledwie dwa tysiące simelonów, no to daję już spokój. Jak tylko Jaga skończy tutaj czary mary robić z naszym wychodkiem, to Lili niewątpliwie sobie skorzysta. I myślałam, żeby dzisiaj urządzić, zrobić taki małe, małą parapetówkę, no nie wiem. Tyle tylko, że widzicie, generalnie Lili niby nie zna chłopaka od naszej Jagi. Z kolei Jaga nie zna tego, jak on się nazywał? Kamila Levre, czyli to jest chyba brat od naszego, albo brat, albo kuzyn od naszego, no, od ukochanego, od Nika Levre. <laughs> Ja się już mylę w zeznaniach, słuchajcie. No więc, no nie wiem, czy on, oni nam się na tej liście wyświetlą. Chciałabym zrobić takie opt, zwykłą biesiadę, bez jakiegoś tam mm, większego, wiecie, bez większej spiny, w strojach takich zwykłych. <laughs> Zobaczcie, nawet mamy w, w znajomych pluszaka psa.
<laughs> Szkoda, że nie mam żadnego czarnego kotka. No ale myślałam, żeby tą imprezkę sobie zrobić raczej w godzinach wieczornych. Natomiast teraz jeszcze fajnie by było, jakbyśmy się udały z dziewczynami, udali z dziewczynami do, na tereny festiwalu. Tam pozbierać trochę kwiatków i innych rzeczy, bo ważne by było też zbieranie tych takich różnych skałek, e, takich minerałów, które tu są, bo jak sobie poczytałam, do produkcji takich eliksirów troszeczkę mm, ważniejszych i dla nas może nawet lepszych, no to opatrzcie, nasz, nasz chłopak tu sobie siedzi i czyta, no to potrzebowalibyśmy srebra, <laughs> złota i takie tam, więc no, jak będziemy chciały robić takie rzeczy, no to musimy zbierać, więc ja się teraz udam z dziewczynami na tereny festiwalu, chyba żebyśmy najpierw zrobiły tą imprezkę. Dobra, spróbujmy. Czarujesz, kochana, czarujesz, robisz takie tam czary mary, kochana, to wyciągnij może swój telefon i poczarujesz na telefonie. I po prostu urządzimy sobie małe przyjątko. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. A potem będziemy sprzedawać jeszcze nasze plony i te słoneczne blaski i takie tam. Myślę, że zrobimy sobie imprezę na godzinę dziewiętnastą. To będzie biesiada, bo wtedy każdy przyniesie nam coś dobrego do zjedzenia, a strój będzie niewątpliwie wygodny. O, jest, pojawił się jeden pan Lewre i drugi pan Lewre. Kogo jeszcze sobie zamówimy? Zamówimy sobie Awę Wróżkę, zamówimy sobie może tą Patrycję. No i może tyle, może by tyle wystarczyło. Nie wiem, czy tutaj tą... Nie, zostawimy, bo jak będzie nas za dużo, no to... O, proszę bardzo, jednak Nick wolałby, widzicie, Nick. Kamil wolałby jednak z naszą siostrą <laughs> niż z nami. Ups, ups. Lili, dobra. Jak naprawiony jest kibelek? Tak, to chodź, kochanie, użyjesz go, a ty, moja droga, ty byś mogła tutaj schwytać te takie lataki. I lecimy na tereny festiwalu. Śliczna pogoda, więc wszystko powinno być ok. Strasznie to mało ludzi na tych terenach festiwalu, strasznie mało i wiecznie ci sami. No to smutne niestety, no ale tak, taki jest fakt. No i nasze dziewczyny chciałyby, przynajmniej Lili chciałaby tutaj bawić się na rodzinnej arenie wodnej, więc chyba to sobie zrobimy. Pozbierałaś już, kochanie? Tak, pozbierałaś. No tutaj przeoczyłaś parę, chyba że w międzyczasie znowu wyrosły, nie? To też jest bardzo możliwe.
No patrzcie, nie mogę trafić, no, w kwiatka. I tu kosmosik jest, bo wcześniej go tu nie było. Dobrze, więc y, pozbierasz sobie te kwiatuszki i pójdziemy, moja droga, y, pograć sobie tam, pobawić się troszeczkę. O, i tu jeszcze jest jeden kosmosik, no, proszę bardzo. Jakiś piesek Tiffany za nami chodzi, a my byśmy bardzo chciały mieć kotka. No ale ja tu widziałam taką, <laughs> takiego kotka przybłędę i już mi się chyba nie uda go niestety po raz kolejny złapać, bo tak sobie pomyślałam, że po co mamy adoptować i tam kupować, jak możemy zaadoptować takiego przybłędę, nie? No ale cóż. Widzę, że wszyscy są zajęci, więc wystarczy, że wy z Jagą po prostu sobie zrobicie szaleństwo <laughs> zabawy. No i niby jak tu jesteśmy, to przez chwilę to ci simowie tutaj e, przyjeżdżają. Ty jesteś kto? Doran. Ale no, widzicie, no nie ma, nie jest za dużo, nie jest tu nas za dużo, niestety. Jak, kochana? Idziesz? Idziesz. Dobrze, tu mają zawody, już się nie załapiemy, ale my mamy dzisiaj biesiadę, a tam, znając życie, to jedzenia będzie naprawdę dużo. No. Dobra dziewczyny, jedźcie z tym koksem, zobaczycie, zobaczymy, która z was wygra.
Hamaso. Ooh. Ah. Mara Marva Jeeble.
Słuchajcie, nie mam bladego pojęcia, co się stało, ale nawijałam do was z dobre parę minut, kiedy się zorientowałam, że nie ma takiego dinksa w górze ekranu czerwonego, który mnie informuje, że nagrywa się. Bo okazało się, że program do nagrywania przestał nagrywać i w ogóle go już nie było. Więc ym, tuż przed tym, jak się zorientowałam, że, że nie nagrywa się, a ja do was gadam oczywiście, wyskoczył mi taki komunikat, że Awa jest strasznie zawiedziona i nie wiem, czy mi się udało screen zrobić z tego, jeżeli tak, to go wstawię, jak nie, no to sorki, musicie mi wierzyć na słowo. I ona była jakoś poruszona i powiedziała, że sobie idzie i ja byłam dopiero wtedy zdziwiona, No bo słuchajcie, jest osiemnasta trzydzieści dziewięć, a impreza, z tego co wiem, miała się rozpocząć o godzinie dziewiętnastej. Więc no, czym była rozczarowana, skoro myśmy nie zdążyły <laughs> jeszcze przyjechać na dobre, no i nic takiego nie zrobiłyśmy. Ale nie, nie, nie kończy się na tym moja historia. <laughs> Ja sobie tak, wiecie, spuszczam z ściany i tak sobie myślę, no dobra, okej, nie ma nikogo, może Awa przyszła, po prostu obraziła się, zostawiła jedzenie, kurczak z głębokiego tłuszczu i poszła. No ale słuchajcie, no nie, bo okazało się, że wszyscy goście postanowili zobaczyć, jak wygląda nowa sypialnia naszej Jagi, łącznie z naszym chłopakiem. I wtedy też zorientowałam się, że Awa jest sfajwczona, więc albo ktoś ją, jej coś zrobił, albo jakaś pułapka zadzia- <laughs> zadziałała, co też jest bardzo możliwe, słuchajcie. Bo wiecie, Lili wariatka wszędzie te pułapki pozostawiała, widzicie takie, takie coś, nie? <laughs> No w każdym bądź razie, no i to ma być impreza, wychodzę. No i właśnie tak, tak to, kochani, wygląda, że wszyscy, w ogóle to gdzie ty jesteś, moja droga, czy ty w ogóle pomykasz na tej miotle? Tak. No i jak ja mam ich zatrzymać? No to ta, ta impreza to jakieś jedno wielkie nieporozumienie. I już się zastanawiam nad tym, czy po prostu nie zrobić takiegoś przejścia tylko dla domowników, bo tak to ja tego w życiu nie ogarnę. No patrzcie. No jedno wielkie nieporozumienie. Więc Nick, y, ja po prostu mm, przyjazne, y, no nie wiem, no, no dobra, no. Czarujące spotkanie, póki twoja dziewczyna nie przyjedzie, żebyś ty nam chociaż nie zwiał stąd niezadowolony. No i tak w ogóle to nie przypominam sobie, żebym ja ciebie, Orionie, <laughs> zapraszała, no ale no okej, no w porządku, następnym razem już będę wiedziała, że mam to inaczej troszeczkę zorganizować i mam siedzieć na miejscu do momentu, dopóki wszyscy goście nie przyjdą, bo inaczej będzie jedna wielka, piękna katastrofa. No i co?
Kulash, McFalla, Chumaga, Tukra, Nashidorna, Miss Kavala, Nashte Kupaka, Skanakiri Plukasama, Lashini Block, Tisha, Bekno Bisna, Mashku, Bliki Fatu.
No chodź tutaj, nie no, to to jest głównie twój gość, więc przyjdź po prostu, zapytaj się, czy chce zostać na noc, może nam coś wyjdzie z tego twojego barabara. No a tymczasem y, nasza Lili, czy ty jesteś głodna, bo mamy dużo jedzenia, wiesz? A nawet jesteś, więc przyjdź sobie, kochanie, tutaj do góry i tu sobie zjedz. Proszę cię bardzo. Weź sobie talerz. Co się stało? Bo mnie tak nagle kamera majtnęła.
Rakini Oregadisu?
Masz już go? Masz go.
Anubi, Abkobina Shasha.
Uh-huh. Oh, Mimbra.
Nie wiem, czy się zda... Tak, chcę. No dobra, no to spoko. Więc możesz, możesz go tam pocałować.
Oh.
Możesz go nawet z przesyłem <laughs> pocałować. Miłosny uścisk. Ha, jak się za niego ostro wzięła, nie? Słuchaj, a ty możesz na przykład się tu odprężyć i go poprosić, zaprosić, żeby tak też obok ciebie się odprężył był.
Stambadu.
Bo on, widzę, jest taki niezbyt... Uuu. Przyszedł, słuchajcie, jego braciszek. Jak on mi tu zaraz wlezie do tej sypialni, to ja już nie chcę. Nic. Przyszedł. Dobra. Nie jemy, moja droga. Wiem, że ty akurat z nim chemii nie masz. Nie szkodzi. Ale możesz na przykład go przyjaźnie przywitać. On niby przyniósł coś, ale nie wiem, co to ma być.
Glurg.
Niewido- niewidzialne danie ma. <laughs> Dobra, a gdzie jest twój chłopak? Gdzie on poszedł? No nie no, weź go tutaj zaproś. Tak wprost.
Jala, Eni.
No, dziala, Eni.
Rasa.
Vod.
Wiesz, bo przyniosłam coś, tylko tego nie widać. No nie szkodzi, nie szkodzi. Poznaj go może. No ale między wami chemii nie będzie, więc z tego raczej, z tego raczej nic nie
Kazulebe, Tigiraki Mimala.
Olabeth Glarn.
będzie.
Jigna.
Popogawędkuj z nim. A wy co?
Haji. Nashumia.
Jakie świetne, patrzcie!
Alufa. Mm. Mm.
Posągowa niespodzianka, ale świetne. No proszę. Marzenia się jednak spełniają.
Ranush.
Mam nadzieję, że dobrze. Barabara było tylko, nie? Nie było niespodzianek typu postaraj się o dziecko. <laughs> Ale ja tam zlamiłam z tą naszą, słuchajcie, Molly w tej drugiej rozgrywce strasznie. Ale okej. Ale ty masz piżamkę? Jaga Scott właśnie figlowała po raz pierwszy. No ale ładnie to brzmi. Bo to teraz możecie sobie gawędkę, możesz jakąś tam historię.
Miemo. Nublasima. Zina Zigno. Bashinimi.
Yashlini.
Pogadaj jeszcze z nim.
Mana.
Badani Plash.
Ah, Chala.
Yerub.
Opowiedz mu dowcip.
Na Kala Grashi.
Oh.
Ha ha. Reed Mak Mikikas. Mm-hmm.
Mmm, Hadaluna.
Are.
Ale nie będziemy w to szli, jeżeli nie ma między nimi jakiejś takiej chemii, no bo to, to nie ma sensu
Kilabaka. Nuf. Inamashi Nabaka. Nushalada.
Anjivan Shobi.
kompletnie.
Bazuki.
Aha, porozmawiaj o kwiatkach, tak, super, po prostu bardzo spsikaj.
Norku. Laki Ushkarahi.
Nie, może nie, bo już wtedy będziemy miał całkiem przechlapane,
Abina.
Sardoki Smar.
słuchaj. Dobra, poznaj go jeszcze.
Kamush.
Falky Nexpo Rubia.
Poczucie humoru, charyzmatyczne, no cechy ma bardzo fajne, ale no ale nie mamy chemii. No za to Jaga ma z nim niezłą chemię. No i co zrobimy? No nic nie zrobimy.
Ah.
Dobra, kochana, y, nie wiem jak to, bo jest dwudziesta druga.
Zanda tu.
Y, sprzęt grający mamy akurat na w sypialni Jagi. <laughs> No tak, no bo to jest takie miejsce bardzo ważne, nie? <laughs> Żeby taki sprzęt był. Więc słuchajcie, może ja tutaj wstawię jakieś coś grającego, żeby nasi młodzi mogli sobie... Uuu, patataj, żeby sobie mogli zatańczyć na przykład, nie?
Aplia.
Zrobię tak.
Sherab.
No okej, mamy już music, zaraz sobie pójdą zatańczyć.
Ibla. Chulabaka. Nuf. Anizi Zuba.
A potem pozabezpieczam wszystkie porcje przyniesione przez naszych gości.
Mickey Flaku.
Chyba że zaprosimy. Jak wy tam, młodzi, na dole?
Iblana.
Opowiadasz mu historię o duchach, jak on się boi.
Shushura. Ishkara.
To było takie straszne, przyszedł kosiarz.
Nada.
I wtedy przyszła trupia czaszka. Ona chce skorzystać, ale wiesz co, to może... A tańczycie już? Czy jeszcze nie? Nie. To może zanim zatańczycie, to... To, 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 to... Może ja z dołu wezmę, wiecie? To te króliczki. One są takie fajne.
Keresere Kipu? Mari.
I co? Jesteś w grupie...
Ugor.
O matko, ja nie wiem, czy wy to widzicie. Ale czegoś takiego... O ja. To jest bardzo dziwne. Ja go chyba muszę wprowadzić do naszej rodziny i nauczyć przemienianie się w człowieka. No bo to aż takie... Co jak co, ale to mi się nie podoba. Okej, dobra. Będziemy teraz jeść. Może Kamil, tak? Bo już nie, nie pamiętam, jak on, <laughs> jak on się nazywa. Kamil mógłby odłożyć to, co trzyma w ręce. Nie, nie odłożył, on po prostu na to położył. <laughs> Posprzątasz po sobie i będziesz tak w piżamce parad- paradował po naszym domku. No wcinaj, bo byłaś głodna. Co byś chciała kupić nazwę? No masz przecież już wszystko. Spotkać wampira, no masz go tu przy stole. Gdzie poszłaś Jaga? Ona sobie poszła po hot doga, bo wszystko, cokolwiek bym nie wyciągnęła, nie jest zbyt dobre dla niej. Ale nie ma jeszcze pełni. Dobra, ty, moja droga, musisz skorzystać.
To weź sobie użyj. A Jaga, ty już zobaczyłaś tego pana? Chciałaś go zobaczyć? Proszę cię bardzo. Przyjazne powitanie. Zjesz trochę i się przyjaźnie z nim powitasz.
Mm. Mm. Mm.
Bardzo dziwna ta impreza. No ale nic na to nie poradzimy. No widzicie, jak nam się to wszystko rozjechało.
Mm. Mm.
Ten przyszedł na imprezę i będzie teraz jeść. Jeść, proszę, czytać książkę. Zaraz z nim zatańczymy. Skończyłaś już, myszko? Czekaj, tylko nastąpi takie oficjalne przedstawienie sobie.
Umsha.
Luba.
No i widzisz, jak ładnie. Zatańczcie razem wolny taniec, a ty zatańczcie razem wolny taniec. Proszę bardzo, jak ładnie. Tańczymy ładnie, tańczymy labada, labada, labada. O, proszę. Taka piękna impreza. Żeby mi się tylko mój program do nagrywania nie wyłączył znowu. Tak fajnie było, ale się skończyło. No nie da się. Normalnie się nie da z nim pożegnać, bo nasza wróżka jest już trochę zmęczona. Pokaż, jak tam u ciebie to wygląda. No, niezbyt fajnie, więc wiesz co, idź po prostu. Mm, pośpij sobie już.
Ah.
Dobra, lepiej niech on ci tam pobije poduszką, niż macie tam zmasakrować ci stópki twoje śliczne.
Na, Sabash.
<laughs>
Kadish.
Wiem, że jesteś zmęczona. Zaraz pójdziecie spać. Chociaż on gdzieś idzie. Jaga, gdzie idzie twój chłopak? Naprawdę umiesz urządzać niesamowite imprezy, a jednak się podobało. On poszedł zobaczyć to domek dla wróżek.
Oh!
Niezła impreza. Akurat, wynoszę się stąd. Naprawdę? Stanowczo powinieneś zapisać się na jakiś kurs bawienia się. Minimum czteroletni. <laughs> O, tak. Impreza, którą zorganizowała Sim Lili, osiągnęła umiarkowany sukces. Goście są dość zadowoleni. Bardzo prawdopodobne, że w ocenach tego wyjścia będzie przewa- przeważać opinia najgorsze możliwe. <laughs> No sorry, no sorry, ja miałam dobre intencje, ale no stało się, tak się skończyło, jak się skończyło, nie? Dobra, możecie się pożegnać? Pewnie nie. O, jaki, jak się do niej tam dossał był normalnie. Nie, dobra. Może jak będzie chciał, to przyjdzie do nas tam na dół, a ja posprzątam dziewczynom y, chałupę. A możemy go zaprosić, żeby razem? Nie. No to, to się już zepsuło, więc nawet nie ma co sprzątać, słuchajcie. To znaczy, jest co sprzątać, nie ma co zachowywać na potem. Okej. Więc idziemy spać, ja będę sprzątać, jak to zwykle. O, Lili, czemu wyskoczyłaś? Co się tam stało? A jeszcze się będziecie wygłupiać.
<laughs> Schlarg.
Klazundaven, Nuf, Pipsi Gurna Ibisa Qualinima. Kriaknu Bligia.
Baw się z berka z wilkołakiem.
Rovu Lachobi.
No dobra, jeszcze zobaczymy, jak to wygląda.
Wikanzo Afluni.
Uh, whoa. Uh, Tibi. Masi, Fami Nubu.
Ja nie wiem, jak ty rano wstaniesz, moja droga.
Fif.
To będzie ciężko.
Upsi mua Flornizard Agama. Abi.
Ya Grelic.
Kyla Mob.
Chimula Keneke Sere.
Mm-hmm.
Kere Sere Kipo? Mari.
No i on jeden, jedyny zadowolony jest z imprezy.
Machete?
Anubi.
Uh-huh.
Adkobina Shasha.
Huh, smushla.
Muszla. No, to jak ta zabawa wygląda? <laughs> Ale super. <laughs> Koniec? O, no to super. A co jeszcze możecie rozrobić razem? Specjalna wróżka. Rozmawiaj o kwiatach. Przechwalaj się płataniem, opowiedz historię o wróżkach. Dobra, opowiedz jeszcze historię o wróżkach i idziesz spać.
Chunashtem, Jiviga. Uh, Prina, Sifipsa, Yavala, Nisubi, Fruchki, Likasiki, Ro!
Raczej o dżinach opowiadasz. Okej, ja się już nimi zajmę. Słuchajcie, jest już ranek, ale one tak czy siak mają te smoki w wyposażeniu, więc wiecie, nic takiego się nie dzieje. <laughs> Ja się z wami, kochani, żegnam. Mam nadzieję, że taki porwany odcinek mimo wszystko wam się podobał. Jeżeli podoba Ci się ta moja seria i wszystkie moje projekty, albo przynajmniej niektóre z nich, to bardzo Cię proszę o subskrypcję kanału. Moim subskrybentom, jak zawsze, kochani, bardzo serdecznie dziękuję za to, że jesteście. Sul, sul, odrobina pieprzu i pa, pa!